Witam Was, cześć, za mną kawiarniane ogródki, w których w sezonie pijemy kawę, jemy dobre ciacho. Jest dziś powód, żeby spotkać się z Jarkiem Molendą na temat jego nowej książki Z Espresso przez Europę. Jarku, to jest twoja nowa książka, wydałeś ją w wydawnictwie Belona.
Tak jest.
Powiedz tak, co ciebie skłoniło, żeby wziąć tak fajny, ale po bardzo popularny temat codzienny, jak kawiarnia? Bo to wbrew pozorom nie jest książka o kawie.
Tak, nie, nie. O kawie też jest, jest też o różnych ciachach, e, że tak powiem, charakterystycznych dla danych kawiarni, ale chodziło o lokale i o atmosferę, o historię z nimi e, związaną. Skąd się wzięło? Przez przypadek. Siedziałem sobie któregoś popołudnia w domu i mówię do mojej partnerki, a byłem po jakiejś tam ciężkiej lekturze do materiałów, do książki o mm, największych zbrodniarkach i agentkach, zdrajczyniach drugiej wojny światowej. No wiesz, przebrnięcie przez te wszystkie przesłuchania, przez te wszystkie zeznania i w ogóle to strasznie ciężkie klimaty, nie? I mówię, no jak ja bym sobie chętnie zrobił tak e, książkę o takich kawiarniach na przykład, bo jestem kawoszem, nie jakimś tam specjalistą, baristą i tak dalej, ale po prostu lubię, lubię kawę, lubię kawiarnię z e, klimatami. No ja mówię, fajnie by było, a dość dużo jeżdżę po świecie, nie? Więc e, już od, od wielu lat, jak gdzieś jestem w jakimś mieście, która, która ma taką kawiarnię, to ja już tam byłem, więc materiały właściwie e, były zebrane, byłem tam. Więc mówię, jak ja bym sobie chętnie zrobił taką książkę. A moja partnerka mówi, to weź napisz do Belony, zaproponuj. Nie? Mówię, e, kto mi tam taką książkę robi? No, no i się okazuje, że najprostsze rozwiązania to leżą praktycznie na stole, nie? Bo wydawnictwo się od razu zainteresowało. E, skonsultowaliśmy, co, co byśmy chcieli w tej książce, co ja, co oni, jak to widzimy. No i patrz, raz, dwa, książeczka powstała, jest tyle materiału, że mam nadzieję będzie jeszcze druga.
To porozmawiajmy o tym, co leży na stole. Na stole leży kawa.
Tak.
E, można, można by rzec, że wydawałoby się, że pierwsze kawiarnie muszą gdzieś powstać tam, gdzie kawa rośnie.
Otóż właśnie, no tymczasem nie.
Tymczasem
E, bo trzeba Państwu wiedzieć, kto nie wie, ale mam nadzieję, że część, część Państwa wie, e, kawa pochodzi z, mniej więcej z regionu dzisiejszej Etiopii, z Afryki. Stamtąd przedostała się mniej więcej gdzieś w rejony, gdzie panowało Imperium Osmańskie. I tak naprawdę za rozprzestrzenienie się kawy na, na kontynencie europejskim Odpowiedzialni to może jest złe słowo, ale zawdzięczamy to jednak, powiedzmy, w skrócie myślowym Turkom. Pewnie niektórzy z Państwa znają historię o, o odsieczy wiedeńskiej, prawda, jak to jeden z naszych rodaków w nagrodę za zasługi wojenne o, otrzymał trzysta worków kawy, ponieważ wcześniej bywał w regionie mm, otomańskim, wiedział, do czego ta kawa służy, tak, więc wiedział, jaki, jaki biznes można na niej zrobić. To nie do końca, prawda, odpowiada nomen omen prawdzie, no ale legenda jest fajna, mamy w tym swojego rodaka. No, dalej za y, rozprzestrzenianie się kawy y, odpowiadają między innymi Wenecjanie. Wenecjanie i Genueńczycy, którzy handlowali z Imperium Osmańskim. Więc jakby dwutorowo, dwoma strumieniami kawy y, się ona lała, bo y, raz za pośrednictwem europejskich y, kupców i handlarzy, którzy mieli kontakty z Imperium Osmańskim i samym, i dzięki samym Osmanom, którzy, no, trzeba wiedzieć, że przecież e, właściwie całe Bałkany były do mniej więcej siedemnastego, a nawet i dziewiętnastego wieku właściwie we władaniu tureckim, tak? No więc gdzie byli Turcy, była też kawa. I to nawet dzisiaj zostało, bo są pewne charakterystyczne lokale, choćby nawet w Chorwacji, który jeden z nich opisuje, który więcej ma wspólnego właśnie z Imperium Osmańskim niż z pozostałościami po Imperium Austro-Węgierskim, gdzie, gdzie też był ten zasięg, prawda, monarchii.
Te wszystkie odgłosy to są odgłosy kawiarni, e, współczesnej kawiarni. E, ale w twojej książce możemy się przenieść do kawiarni w miejsce, gdzie podawane zazwyczaj jest kiepskie piwo, kiepskie żarcie, czyli do Wielkiej Brytanii.
No tak, bo od, te, od takiej kawiarni się zaczyna ta książka, bo leitmotivem książki są kawiarnie, ale mm, najstarsze i wciąż działające. O to chodziło, żeby te kawiarnie wciąż istniały, tak? Bo w archiwach są odnotowane kawiarnie, które są jeszcze starsze, no ale już nie działają, więc e, ja wybrałem taki klucz do tej książki. No i rzeczywiście e, musimy zawędrować do kraju, który się raczej mało kojarzy z kawą, bo owszem, piwo, nie wiem, herbata, ale żeby fascynacja kawą, a właśnie, właśnie tam, bo właściwie na równi z Wenecjanami Anglicy też właśnie sprowadzili kawę do siebie, więc był taki moment w dziejach Londynu, że kawiarnia praktycznie była w co drugim domu.
No właśnie.
Zgromadzili się tam mężczyźni, no bo niestety nie było wstępu dla kobiet, no bo to takie czasy, to jest siedemnasty wiek. No ale słuchajcie, co tam się nie działo.
Historia kawiarni to nie jest tylko kawiarnia, bo kawiarnia wtedy służyła za jakby punkt zborny, gdzie można było odbierać pocztę, e, można było przeczytać gazety, ba, e, jedno z najsłynniejszych towarzystw ubezpieczeniowych, Lloyda, właściwie powstało w, księga- w księgarni, w kawiarni. E, więc kawiarnia służyła e, różnym, e, różnym celom. Tam się odbywały dysputy naukowe, więc e, w pewnym momencie były nawet tak zwane e, kawiarniane uniwersytety.
No właśnie, był taki moment w dziejach ludzkości, że kawiarnia stała się konkurencją dla uniwersytetu.
Tak, dlatego kawa i kawiarnie i kawiarze zbierali czarne gromy. To jest to konkurencja. Zresztą w Niemczech było podobnie, bo to też kraj, powiedzmy, browarów i, i tak dalej, więc w kawie widziano potężne zagrożenie, więc lobby piwiarskie bardzo ostro występowało przeciwko temu napitkowi szatana. We Włoszech było podobnie. Dopiero potem jeden z papieży się przekonał, więc jak już papież powiedział, o to jest fajna sprawa, to nagle nastawienie się odwróciło o sto osiemdziesiąt stopni, tak? E, więc to, z tymi kawiarniami to różnie bywało i różnym funkcjom służyło.
W twojej książce możemy przeczytać też takie ciekawostki, których, z których pewnie dzisiaj nie zdajemy sobie sprawy w dzisiejszym świecie, ale nie będziemy zdradzać oczywiście tej treści, bo książka jest warta przeczytania, jakby przeżycia jej od nowa, ale tam znajdziemy po co barmanowi kreda. Tam znajdziemy takie ciekawostki, że jednak w kawiarniach zaczynały być ruchy polityczne.
No tak. Ruchy polityczne, ruchy artystyczne. Słuchajcie, ruch Dada narodził się na przykład w Café Odeon w, w Zurychu, w Szwajcarii. Słuchajcie, cały, cały światek artystyczny Paryża przecież, Montmartre, kawiarnie, tam było ich kilkanaście. W Wenecji z kolei kawiarnie przyciągały muzyków. Zresztą Lipsk na przykład z Beethovenem, Bachem i tak dalej. Było tak, że powiedzmy skłóceni między sobą artyści, więc jeden odwiedzał na przykład Cafe Florian, a drugi szedł do konkurencyjnej kawiarni, bo no w życiu by jego noga nie postała w tej samej kawiarni. Tak? E, więc tak, takie smaczki są, e, bo koncentrowałem się powiedzmy na anegdotkach, a nie na historii od daty do daty, bo, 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 no bo to nie o to chodziło. Chodziło o oddanie klimat, klimatu danej kawiarni, e, czym ona się wyróżniała spośród innych.
No to przenieśmy się do tej współczesnej kawiarni, w której siedzimy, gdzie y, tak naprawdę liczy się smaczna kawa, dobre ciacho i świetne towarzystwo. E, Pokazałeś tam kilkanaście fajnych miejsc, w których w Europie warto wypić kawę. Powiedz mi, gdzie było najdrożej i gdzie cię zwaliło z nóg?
E, zwaliło mnie z nóg, słuchajcie, wspomnianej przed chwilą Cafe Florian. E, bo tak, zwykła Americano, którą tutaj pijemy, e, a Cafe Florian mieści się na placu Świętego Marka, więc po prostu trudno o bardziej wizytowe i bardziej, nie wiem, symboliczne miejsce dla Wenecji, jak właśnie plac Świętego Marka, tak więc Cafe Florian tam się mieści. To jest najstarsza wenecka kawiarnia, istniejąca nadal. E, więc słuchajcie, kawa zwykła czarna, mała, kosztuje dziesięć euro, ale to jest nie koniec. Owszem, jest wystrój przepiękny, zobaczycie, są zdjęcia, książka, książka ma ponad dwieście ilustracji, więc można sobie to e, dokładnie pooglądać. Słuchajcie, porcelan, porcelaną, którą tam nam dano, to moja partnerka była zachwycona, mówi, o jakie fajne filiżaneczki, prawda? No, a mnie tam ten cukier między zębami zgrzytał, bo patrzę, no dziesięć, dziesięć euro za kawę, mało tego, ponieważ przed kawiarnią jest też oczywiście ogródek i gra tam taka mini orkiestra złożona z kilku muzyków i obowiązkową opłatą doliczaną do rachunku każdej osoby, nie jednego rachunku, tylko tak jak my teraz tutaj pijemy dwie kawy, więc obaj byśmy musieli zapłacić jeszcze po sześć euro na tę, na tę orkiestrę. Więc słuchajcie, mała czarna kosztowała mnie szesnaście euro, plus tam jeszcze napiwek i tak dalej. No, no ale dobra, mój, mój, ten, moja potrzeba snobizmu została spełniona, prawda? Mam nawet fajne zdjęcie w, te, w oknie tej Cafe Florian, jest w książce zresztą. Pozwoliłem sobie je umieścić. No więc tak, cenowo, cenowo Cafe Florian mnie zwalił z nóg, ale najprzyjemniej to chyba piło mi się kawę w Portugalii, która też jest zakochana w kawie. Nie dość, że można się tam dobrej kawy napić, właściwie to ja nie, nie spotkałem kawiarni, w której kawa byłaby zła, to mało tego, to są przystępne ceny. Bo jak ja byłem tam około siedmiu lat temu chyba, to e, najdroższą kawę za podwójne, podwójne espresso to zapłaciłem euro dziesięć. Za podwójne, i to, i to było w punkcie turystycznym, gdzie, jest, gdzie było dużo ludzi.
No.
Zawsze jest cena podwyższona, a w małych kafejkach, takich rodzinnych, gdzie widać po, po facjatach, że to miejscowi siedzą, słuchajcie, to nawet i pięćdziesiąt centów się płaci za kawę. I dlatego tam jest mnóstwo ludzi. Miejscowi siedzą.
Wydawałoby się, że Grecja to nie jest miejsce na dobrą kawiarnię, ale jednak, Jarku, masz właśnie, poświęciłeś Grecji troszkę czas, miejsca w książce.
A nie, też nie do końca. Też, też, tak, tak. Zastanawiałem się, no bo Grecja była przez czterysta lat pod panowaniem osmańskim, więc nie ma siły, żeby, żeby też się kawą nie zarazili. Z herbatą nie dziś gorzej, ale, ale kawa musi być i, i oni są na przykład wynalazcami kafe frappe, czyli tej kawy na zimno, takiej z neski e, trzepanej. Jest z tym związana a, a anegdota, ale to sobie przeczytacie w książce. E, I zastanawiałem się, jaką, jaką kawiarnię wymienić i stwierdziłem, że wymienię taką, która ma też Po-, powiązania międzynarodowe, czyli taka chyba jest na Korfu. E, bo Korfu to było taka, taka nadal jest międzynarodowa wyspa, gdzie jest mnóstwo Brytyjczyków, e, są Francuzi. Zresztą ta wyspa przez tysiąclecia przechodziła z rąk do rąk, więc tam jest istny tygiel kulturowy. Z tym, że trzeba uważać w Grecji, bo u nas to, co się mówi, kawa po turecku, czyli tak zaparzana, to fusy i tak dalej. No więc jak powiecie w Grecji, że chcecie kawę po turecku, no nie radzę, nie radzę, bo oni tak kochają Turków jak my Rosjan, nie? Więc no, nie, nie, no to tak jak o wyższości wódki rosyjskiej nad Polską, prawda?
No właśnie.
No, więc tutaj tak samo, nie? Ale jak się poprosi kawę po grecku, kafe Helenikos, to, to no ma specyficzny, specyficzny smak, bo to jest bardzo, bardzo drobno mielona, to jest taki miał nawet kawowy. Ale słuchajcie, ostatnio przeczytałem, że według badań jakichś tam naukowców yy, przedłuża życie. Właśnie tak drobno zmielona kawa wpływa na to, że między innymi ta e, długość życia Greków e, stąd, stąd wynika. Oczywiście też dochodzi do tego dieta śródziemnomorska i tak dalej, ale to mówię, to jest suma, suma różnych składników, wśród których jest też ta ich kawa.
Skoro jesteśmy przy diecie, opowiedz nam, gdzie do kawy zjadłeś najlepsze ciastko?
O, znaczy to byłby trosz, to jest dylemat, bo jak widać ja lubię, ja lubię, ale tak mile, bardzo mile wspominam Pastéis de Belém. Państwo bywacie w Portugalii, więc pewnie odwiedzając klasztor Hieronimitów, to obok jest właśnie najsłynniejsza chyba lizbońska kawiarnia, cukiernia, ciężko, ciężko to określić. I tam są takie tartetki z masą budyniową. To jest sekret firmy od wielu pokoleń. Ja e, rozmawiałem z właścicielem, e, oczywiście nie chciał mi zdradzić przepisu, no jest to patent, znają go ponoć trzy osoby na świecie tylko. I słuchajcie, to jest niebo w gębie, te, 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 te tartetki kosztują, jak ja byłem, kosztowały euro, teraz już mogą kosztować troszeczkę więcej. Tam jest zawsze kolejka, ale obsługa jest tak perfekcyjna, że po prostu nawet jeśli stanie w tym ogonku, to e, przebiega to tak szybko, że, że no nie, nie, nie stoi się godzinami, tak? Upolować miejsce tam to już jest, jest, jest trudniej, ale też warto, bo są cztery sale. E, te sale, ponieważ jesteśmy w Portugalii, są ozdobione tymi płytkami charakterystycznymi azulejos, gdzie przy okazji można sobie jeszcze poglądać różne scenki rodzajowe i tak dalej, więc przyjemne z pożytecznym, kultura po prostu pełną gębą. No a ciasteczka, ciasteczka są boskie. Można je też dostać w supermarketach, tylko że wtedy się nazywają po prostu um, pastéis de nata, czyli tak e, bez, bez, bez patentu, tak? To jak z naszymi, słuchajcie, rogalami świętomarcińskimi, tak? Są jedne poznańskie, gdzie jest około stu cukierni, które mają certyfikat, że one wypiekają zgodnie z przepisem i z tradycją, a to, co na przykład w niektórych supermarketach widzimy, no to, to jest podobne, ale też nie do końca to samo. I tak samo jest właśnie z tymi ciasteczkami. Słuchajcie, niebo w gębie. Mówią, że one na drugi dzień tak samo dobrze smakują. Ja nie znam osoby, która to sprawdziła, ponieważ nikt Nikt tak długo nie czeka, żeby zostawił te ciasteczka i od razu ich nie zjadł, tak? Więc powtarzam tylko z drugiej ręki, że ponoć na drugi dzień równie dobrze smakują, ale nie znam osobiście takiej osoby, która by tak długo te ciasteczka trzymała.
Jak na tej trasie z tym espresso przez Europę, jak odnajdujesz Polskę z, naszym, z naszą kulturą kawiarni, dobrej kawy, y, czy też dobrego ciasta?
Mm.
Jak ją odnajdujesz?
To znaczy tak, do pewnego momentu nie odstawaliśmy, bo powiedzmy jeszcze, jeszcze dwudziestolecie międzywojenne to mieliśmy mnóstwo kawiarni z charakterem krakowskich, warszawskich, Ziemiańska, Cafe Odeon w Krakowie. Ja opisuję, no bo Ziemiańskiej i, i już nie ma, ale istnieje jeszcze Jama Michalika, gdzie Zielony ba- Balonik występował, Boy Żeleński i tak dalej, więc był klimat. Dzisiaj już troszeczkę tego klimatu nie ma, bo niestety w okolicach rynku i tam, gdzie jest Jama Michalikowa, słuchajcie, jest tysiąc kawiarni, pubów i tak dalej, więc konkurencja jest ogromna. No, więc no niestety te stare kawiarnie troszeczkę takie pachnące naftaliną, no nie cieszą się taką popularnością, bo to już inne pokolenie, tak? Dzisiaj klient wchodzi do kawiarni i pierwsze, o co się pyta, to czy jest Wi-Fi, tak? No, a, nie, a już mu nie zależy więcej na, na jakiejś tam kawie, no bo kawoszy w naszym kraju gdzieś, gdzieś chyba przez to spuściznę P R L-owską, myślę, straciliśmy gdzieś mm, dobry smak do kawy. Ja ostatnio byłem w Warszawie i słuchajcie, włosy mi dęba stawały, jak idę do kawiarni i proszę o kafe americano, a pani mi się pyta, czy z mlekiem. No nie, kafe americano to jest e, przedłużone espresso i koniec. Nie ma mleka. Taka jest definicja kafe americano. Jeżeli ja to takie pytanie słyszę u barmanki, u Witlegów, to mi włosy dęba stają, tak? No gdzie tu tradycja, gdzie tu, gdzie tu marka, tak?
Powiedz, y, twoja książka jest y, takim pokazaniem nie tylko fajnych miejsc, nie tylko fajnego y, napoju z duszą, jakim jest kawa, e, ale też pokazuje, że kawa to kultura chyba w większym stopniu niż alkohol, bo alkohol też wywarł na ludzkość ogromny wpływ, e, ale kawa chyba większy.
Zdecydowanie. Tak, tak. Kawa, e, znaczy alkohol też stymulował e, artystów i nadal stymuluje, zresztą wszystkie używki, prawda, stymulują, ale kawa stymuluje, tak mi się wydaje, w ten inny sposób, e, gdzie nie tracisz kontroli, nie tracisz jakiejś tam świadomości. Kawa jakoś tak pobocznie sprzyjała temu. Dzięki, słuchajcie, mamy też opisaną zresztą w mojej książce kawiarnię Czytelnika. To jest jedna z ostatnich kawiarni, bo tak czasowo się przesuwałem. Słuchajcie, to co się w kawiarni Czytelnik działo, to są e, lata P R L u, e, stolik, tak zwany stolik Konwickiego, gdzie przesiadywał właśnie Konwicki, e, e, Holoubek i tam, żeby się dosiąść, to trzeba było mieć specjalne zaproszenie. Jeden, jedyny, który się dosiadał bez pytania, to był Jan Himilsbach. <laughs> <laughs> No ale to była specyficzna e, persona i tutaj nie będę opowiadał anegdotki z inteligencją, bo sobie Państwo o tym przeczytacie. No, ale słuchajcie, tam się knuły rewolucje, prawda? Tam działała opozycja, ta intelektualna też. E, to, to był jakby też, to było takie schronienie, gdzie się wykluwały te re-, rewolucyjne myśli, nie tylko u nas, ale we Francji tak samo. E, to, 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 to sprzyjało e, przełomom. Alkohol raczej, wydaje mi się, czy tam inne używki otępiają. Kawa jakby na odwrót, jeszcze, jeszcze tylko zwiększa twoje możliwości, tak? E, no i poza tym samo, samo otoczenie. To, że dan-, dana grupa ludzi się gromadzi i w tym miejscu rozkwitają idee. Samemu człowiek może tego nie wymyśleć, ale cztery głowy już wymyślą coś, coś rewolucyjnego, tak? Zresztą na przykład był taki moment w dziejach, chociaż nie, do, nie udowodniony, bo nikt nie udowodnił, że się spotkali, ale rzeczywiście James Joyce, Lenin, o Jezus, kto tam był trzeci, już nie pamiętam. Ale trzech wielkich, a i któryś z artystów, malarzy, byli w jednym, w jednym momencie w Zurychu. No i wyszło na to, że tak Lenin rewolucja, prawda, James Joyce rewolucja w literaturze jakby, bo Ulysses był no, też w jakiś sposób tak, przełomem i skandalizującą literaturą, no więc upływiło to, żeby nie te zurychskie kawiarnie, to by do czegoś takiego nie doszło, tak?
No, rewolucyjnym dziełem, tak.
No ale mówię, ja prześledziłem to, nigdzie, nigdzie nie znalazłem potwierdzenia, że taka trójka mogła usiąść i, i, i rzeczywiście jakoś tam na siebie wpływała, tak? Ale sama atmosfera wtedy w Zurychu, który zresztą przygarnął różnych ludzi, no temu sprzyjała.
Jarek, masz na koncie ponad czterdzieści różnych publikacji, ale ja czytając tą książkę odniosłem wrażenie, że przynajmniej dla mnie ta książka, ta książka jest szczególna. Ona nie tylko daje pewne, pewne wyobrażenie świata, nie tylko daje pewne wyobrażenie ludzi tamtej epoki, w której te, miejsc, te piękne miejsca po, po, powstawały. Ale najważniejsze jest to, że ta książka nadaje się też na prezent, bo z nią można przeżywać świat.
Tak, tak mi się wydaje. Zresztą też takie było, powiedzmy, jedno z założeń, żeby, żeby książka stanowiła jakąś, jakąś ofertę prezentową, bo jest dość malutka, mieści się w, w torebce damskiej. Słuchajcie, każdy rozdział to jest jakby osobna historia. Nie trzeba czytać całej książki, bo tam jest te kilka, kilkanaście stron o danej kawiarni i podróżujecie właściwie często w przeciwległy koniec Europy, w zupełnie inne klimaty, w zupełnie inne realia. Więc to sobie można z doskoku czytać i niekoniecznie nawet zgodnie z, z numeracją rozdziałów. To jest też troszeczkę, może nie do końca osobista moja książka, ale Słuchajcie, bo to jest tak, że autor pisze też pod wydawnictwo, tak jak wydawnictwo sobie życzy. Ja większość książek napisałem, powiedzmy, historycznych, popularno-naukowych, gdzie ten język swobodny no, nie jest za bardzo dobrze widziany. Tak? No, trzeba zachować pewną sztywność. To nie są książki akademickie, od razu ostrzegam, no ale pewna powaga językowa obowiązuje. Tutaj mogłem sobie pozwolić na troszeczkę więcej luzu, na to, żeby powiedzieć, czy mi, czy mi ciacho smakowało, czy było paskudne i, i, i tak dalej. No, w książce historycznej no, nie ma, nie ma, nie ma miejsca na coś takiego, więc o tyle, o tyle ją lubię. No i to była książka, przy której się chyba najmniej napracowałem, a jeżeli nawet pracowałem, to tego nie wiedziałem, bo słuchajcie, trzy godziny pracy w fajnej kawiarni, to myślę, że możecie mi tego zazdrościć. Okraszone na przykład jedną z najlepszych kremówek, jakie jadłem, to wracając do ciach w Budapeszcie. Chciałem powiedzieć właśnie, że tutaj w tej pierwszej części są kawiarnie, które są jakby w, zas- w waszym zasięgu, bo specjalnie skoncentrowaliśmy się z wydawcą na tym, żeby to były kawiarnie takie, do których można dojechać. Że nie wysyłam was do Buenos Aires, czy nie wiadomo na jaki koniec świata, bo w drugiej części to planuję, ale w pierwszej są te najbliżej nas położone, więc macie Chorwację, tam gdzie je Polacy jeżdżą na wczasy. Macie Chorwację, macie Grecję, macie Austro-Węgry, Węgry, czyli, czyli e, kawiarnie wiedeńskie, które są specyficzne, to jest, to jest cywilizacja kawiarniana po prostu, to co działo się w Wiedniu. Macie Budapeszt, który też jest w zasięgu ręki, macie Pragę, macie Niemcy tutaj blisko polsko, e, granicy z Polską, bo jest świetna kawiarnia, marcepaniarnia, nie wiem jak to nazwać, w Lubece. W Lipsku też jest świetna kawiarnia, jedna z najstarszych w Niemczech. E, przy okazji jest Muzeum Kawy, więc też warto odwiedzić. E, można skosztować lokalnych specjałów, bo jest tam e, tort Schumana, bo bywał tam Schumann, są pamiątki po Schumannie. E, można się kawy napić, napić, która e, nazywa się Trauma Schumana. Nie wiem, na czym ta trauma polegała, no ja jakoś bez traumy przeżyłem to. I cena też była w miarę przyzwoita, więc nie ma, nie ma co się ten, obawiać. Jest Portugalia, jest Hiszpania, jest Wielka Brytania, jest Francja. Więc mówię, wszystkie te y, kraje w zasięgu. Mamy dużo rodaków w Norwegii, więc jest też kawiarnia w Oslo. E, więc wszystko w waszym zasięgu możecie sprawdzić, czy pisałem prawdę, czy nie i nie wiem, skonfrontować wasze odczucia.
Słuchajcie, no to przede wszystkim ja zapraszam Was przede wszystkim tak, do kupienia książki Jarka Molendy Z Espresso przez Europę.
No, pamiętajcie, słuchajcie, szesnaście euro za kawę. To gdzieś to musi się zwrócić.
Jarek Was zaprasza do wszystkich tych miejsc ciekawych, które są w książce opisane. No, a my po prostu Amerykano.
A my, tak jest. A my dalej pracujemy.